Ég borða með korti?
Ok. Það er þá eitt þúsund fjögur hundruð og þrjátíu.
Okej.
Dokładnie tak. Drugiego dnia na Islandii powiedziałem jem kartą zamiast płacę kartą. Ég borða með korti zamiast ég borga með korti. Ot jedna literka różnicy. Czy się tego wstydzę? Cóż, jeśli zacząłem od tej sceny ten film, to chyba klarowny sygnał, że nie, nie wstydzę się tego. Ci, którzy osiągnęli najwyższy poziom w dowolnym języku, to ci, którzy mieli odwagę popełnić najwięcej błędów. Ja poznaję dopiero podstawy podstaw, podstaw, podstaw islandzkiego, dlatego z błędów się cieszę, ponieważ spróbowałem i się nauczyłem i na zawsze zapamiętam, że ég borga to płacę, a ég borða to jem. Zacznijmy jednak od początku i od tytułowego przypadku. Potem opowiem Wam o procesie nauki podstaw islandzkiego i pokażę trochę scen z Islandii. Chciałbym Was też poprosić o pomoc z tytułowym pytaniem. Co dalej? Jeśli pod tym filmem będzie dwieście łapek w górę lub więcej, to za kilka miesięcy nagram kolejny odcinek o islandzkim. Af hverju fyrir slysni? Ég planaði það ekki. dwudziestego czwartego października, dzień po urodzinach językowej siłki, siedziałem sobie jak zwykle w biurze i nagle moim oczom ukazały się fiszki do języka islandzkiego, które kupiłem wiele lat wcześniej. Wiedząc, że od wyjazdu na Islandię dzieli mnie kilka tygodni, wziąłem fiszki do ręki i zaczęliśmy z moją asystentką pewną grę. Oliwia mówiła mi islandzkie słowo, a ja zgadywałem i szło mi zaskakująco dobrze.
Co tu się odjęzykowiło? On naprawdę zgadywał, nie znał islandzkiego i zgadł ponad dziewięćdziesiąt procent słów. Kto normalny wie, że afi to dziadek po islandzku.
Po chwili odłożyliśmy fiszki i wróciliśmy do pracy, ale kilka godzin później usiadłem w domu przy komputerze i niewiele myśląc zacząłem dla zabawy tworzyć islandzkie fiszki do nauki, bo właśnie to wymaga sprecyzowania, że te fiszki jakby ukazały się moim oczom i one były e, takim powodem, dla którego w ogóle zacząłem się bardziej wkręcać w ten islandzki. Natomiast później przeszedłem z tego na mój ulubiony sposób nauki nowego języka, czyli tworzenie swoich własnych fiszek, swoich własnych materiałów, co jest w sumie tematem na oddzielny film, który też w razie czego chętnie nagram. Tak czy tak, ani się obejrzałem, a miałem tych fiszek w talii sto, potem kilkaset.
Jestem właśnie na spacerze z psem i pomyślałem sobie, że minął właśnie tydzień, od kiedy zacząłem uczyć się języka islandzkiego. Jeśli nic nie pokręciłem pod kątem językowym, to byłoby to Ég er að læra íslensku. Za trzy tygodnie lecę na Islandię. Jestem bardzo ciekaw, jak to wyjdzie, dlatego że no mam taki chytry plan, <laughs> żeby jakichś podstaw przed, przed dotarciem na miejsce się nauczyć, tak żeby być w stanie dogadać się w knajpach i tak dalej. Minął tydzień, zacząłem robić sobie fiszki i nie mogłem przestać. Mam ich na ten moment około czterysta pięćdziesiąt w swojej talii w Anki, którą tworzę korzystając z różnych źródeł, które może podsumuję innym razem. Natomiast no, zacząłem tworzyć właśnie te fiszki w zeszłym tygodniu i absolutnie nie mogłem się zatrzymać. Na ten moment mam ich około czterysta pięćdziesiąt Więc myślę, że no nawet jeśli zwolniłbym tempo, to spokojnie osiągalnych jest około tysiąc takich fiszek do czasu wyjazdu, co już powinno pozwolić na jakieś tam początki komunikacji. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie, ale działamy.
Ég drekk uppáhald kaffi, czyli piję kawę z dripa. Jest trzydziestego pierwszego października, godzina dziewiąta czterdzieści, liczba fiszek w tak zwanym obiegu, czyli które sobie przygotowałem, które powtarzam lub będę powtarzał, pięćset osiemdziesiąt siedem. A zatem, moi drodzy, tysiąc fiszek, pora ruszać na Islandię.
Það er mikil vindur. Gluggaveður, pogoda okienna, czyli taka pogoda, przy której fajnie jest oglądać ją przez okno, a niekoniecznie w niej być. Czyli taka jak zazwyczaj w listopadzie w Reykjaviku. Dochodzę do wniosku, że kiedy mówi się o tym, że tutaj jest wietrznie, to nie da się tego jakby opisać, to trzeba zobaczyć, znaczy poczuć na własnej skórze, a przy okazji jest też pięknie, co widać o tam. Za mną wodospad Þórufoss. O ile to słychać w ogóle. Przepiękne. Próbuję iść prosto i próbuję nie, żeby mi nie wyrwało telefonu, ale lekko nie jest. Borða með korti?
Ok. Það er þá eitt þúsund fjögur hundrað og þrjátíu.
Okej, já.
Góður í íslensku?
Já, jag är af flera íslensku.
Já. Æði. Afritið.
Takk fyrir.
Takk fyrir.
Tyle z Islandii. Jakby nie patrzeć, był to mój jedyny od kilku miesięcy i na najbliższych kilka miesięcy urlop, a nauki języka islandzkiego naprawdę nie planowałem, więc głównie odpoczywałem. Próbowaliśmy z moją żoną Natalią nowych rzeczy, takich jak jazda konna na islandzkich koniach. E, odwiedziłem też moją przyjaciółkę ze studiów, Sonię, która od prawie dwóch lat mieszka na Islandii i wspaniale nas ugościła, za co raz jeszcze Soniu dziękuję. I doświadczyliśmy wszystkich pór roku poza latem w sumie, bo był listopad, a także spędziliśmy na Islandii naprawdę wspaniały czas. Co w sumie ciekawe a propos następnego urlopu, który planujemy z Natalią wiosną, tam w sumie też będzie bardzo ciekawa kwestia językowa, ale o tym opowiem kiedy indziej. Póki co nie dodawałem nowych fiszek do nauki poza wspomnianym tysiącem. No jeszcze chyba mam teraz tysiąc cztery fiszki, bo tam cztery postanowiłem wyodrębnić z fraz poszczególne słowa, bo chciałem je lepiej zapamiętać, ale ogólnie mam tych właśnie fiszek tysiąc i powtarzam jedynie te, które udało mi się umieścić w talii przed wyjazdem, plus te wspomniane cztery. Oczywiście nie wszystkie z tysiąca słów zapamiętałem już na stałe. W statystykach widzę, że przerobiłem około sześciu tysięcy fiszek Co oznacza, znaczy właśnie sześć tysięcy razy powtarzałem jakąś fiszkę spośród tego tysiąca fiszek, co oznacza, że średnia na fiszkę to około sześć powtórek, ale wiele z nich widziałem póki co dopiero raz czy dwa i jeszcze ich odpowiednio dobrze nie pamiętam, czyli nie byłbym w stanie ich użyć w rozmowie, szczególnie jeśli są trudne i są to słowa, które z niczym się nie kojarzą, a niektóre zapamiętałem z kolei za pierwszym lub drugim razem, ponieważ kojarzą mi się z angielskim, niemieckim, szwedzkim, albo po prostu widziałem te słowa gdzieś podczas wyjazdu na licznych tablicach, reklamach, banerach. Inne słowa siedzą mi w nienauczonych fiszkach od dziesięciu powtórek, a są też takie, które pamiętam właśnie nie tyle z momentu, kiedy się uczyłem z tymi fiszkami, tylko kiedy je tworzyłem i nie zdążyłem ich jeszcze powtórzyć dużo razy w apce, a zapamiętałem je właśnie podczas tworzenia i dlatego też lubię tworzyć swoje fiszki. Czyli podsumowując, jak ja to czasem nazywam, w obiegu, w powtórkach mam około tysiąca słów, realnie w głowie kilkaset plus podstawy podstaw gramatyki, ponieważ staram się, aby w każdej z tych fiszek oprócz słów i obrazków była też jakaś krótka fraza, która ma w sobie ładunek gramatyczny, bo jeśli mamy całe zdanie, to ono siłą rzeczy zawsze zawiera jakiś ładunek gramatyczny. Przykładowo, hún sagði já, czyli ona powiedziała tak, na przykład w kontekście zaręczyn, od razu widzę przykład czasu przeszłego prostego, a odpowiednio duża liczba takich fiszek daje mi świadomość pewnego modelu gramatycznego, w tym wypadku oczywiście w języku islandzkim, w innych wypadkach w każdym innym języku i analogicznie oczywiście przy innych słowach, innych określeniach, innych czasach, innych konstrukcjach. Swoją drogą nad wymową też muszę oczywiście rzecz jasna popracować, natomiast mam wrażenie, że już zaczynam powoli łapać, jak melodia tego języka właśnie powinna wyglądać. Ogólnie oczywiście są to podstawy podstaw, ciężko aby po takim czasie było więcej, skoro jest to aktywność absolutnie poboczna w moim życiu i minął nieco ponad miesiąc od rozpoczęcia nauki do nagrania tego filmu. Kiedy to nagrywam przed montażem, jest początek grudnia i tak jak mówiłem, teraz nie dodaję już nowych fiszek do talii, ponieważ chciałbym zapytać Was o to, co dalej. Czy taka seria nauki islandzkiego na luzie byłaby dla Was interesująca? Mówię na luzie i przy okazji oraz bez spiny, bez jakichś konkretnych terminów, celów, ponieważ po prostu jestem tym językiem absolutnie zauroczony, ale nie chcę mu poświęcać zbyt wiele czasu i nie spieszy mi się szczególnie z jego nauką, ponieważ robię to dla czystej frajdy z procesu. Sam proces sprawia mi taką frajdę, że nie mam potrzeby wyznaczać sobie konkretnego celu i jestem bardzo ciekaw, co wyszłoby z nauki w takim modelu, czyli nie mam konkretnego celu, ale bardzo mi się podoba język, więc się uczę i jestem ciekaw, dokąd mnie to zaprowadzi. Taki eksperyment. Co sądzicie? Zawsze się mówi, że trzeba mieć jakiś konkretny cel. Ja zresztą sam często to powtarzam, ale w sumie może sprawdźmy, co by było, jak nie będę miał celu, tylko uznam, że ten język jest na tyle super, że chcę się go uczyć. Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, czy chcielibyście zobaczyć dalszy ciąg tej przygody. Jeśli będzie pod tym filmem, tak jak mówiłem, dwieście polubień lub więcej, spodziewajcie się aktualizacji w przyszłym roku, za kilka miesięcy, na przykład, nie wiem, po stu trzydziestu trzech dniach nauki albo po dwustu dniach nauki, może trochę później. I zostawcie Subskrypcję na tym kanale, aby nie przegapić kolejnych poradników i kolejnych eksperymentów językowych. Tak jak mówiłem, nie planowałem nauki islandzkiego i trafiła na mnie jak taki grad lecący prosto w twarz i prosto w moje okulary, kiedy spacerowałem po Reykjaviku, oczywiście kilka minut po tym, kiedy pogoda była piękna i słoneczna, jak to na Islandii. I czekam na wasze reakcje w komentarzach. Możecie też napisać, czy byliście kiedyś na Islandii, jak wam się podobało, może znacie podstawy tego języka, może biegle znacie ten język. A tymczasem życzę wam owocnej nauki języków, a jeśli czujecie niedosyt w nauce i chcecie uczyć się języków tak jak ja, skutecznie i z przyjemnością, to zerknijcie na język w rok kropka p l do mojego autorskiego kursu nauki dowolnego języka. My tymczasem widzimy się za tydzień, jak co tydzień w poniedziałek o siedemnastej siedemnaście w kolejnym poradniku o metodach nauki, w kolejnych tygodniach oczywiście różne inne eksperymenty, poradniki, a do tego czasu, do następnego odcinka pamiętajcie o codziennych językowych treningach i niech moc językowej siłki będzie z wami. Jak mawiają Islandczycy, bless bless!